Witam. Witam serdecznie. Z tej strony Nem, wasz ulubiony lub nieulubiony medyk. Dzisiaj będziemy grali w Team Fortressa 2 i nie ma w tym filmie nic dziwnego. Jest on jak każdy inny. No i kurwa tyle. Właściwie to nie tyle, no bo będziemy sobie grali pyro. Ale jeżeli myślicie, że takim zwykłym pyro, to jesteście w błędzie. Ponieważ ja w międzyczasie będę szeptał wam do uszu, podczas gdy gram broniami, takimi jak gównoscynator, broń, za której użycie idziecie do piekła. Ja już sobie tam zapewniłem miejsce, więc z chęcią nią pogram. Oraz finalnie rękawiczka do fistingu. I tak oto powstał perfekcyjny pyro. Możecie się ze mną nie zgadzać i to jest okej. Nie mam nic przeciwko, ale kiedy on przyjdzie do ciebie w nocy, nie płacz o pomoc, ponieważ nikt nie przyjdzie. Przyjmij tę dłoń. Ta dłoń. Od niej zginiesz. Byłem dzisiaj w McDonaldzie. Zjadłem hamburgera i trochę nuggetsów. Jeżeli zastanawiacie się, na jakich mapach zagramy, to ja również nie wiem, ponieważ zaznaczę je wszystkie i zobaczymy, co nam wylosuje. Nie, dobra, żartuję, będziemy grali na Capture the Flag. Jedyny tryb w tej grze, który naprawdę warto ogrywać każdego dnia. A więc lecimy. Możesz się zastanawiać, dlaczego szepczę? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ale czy mi zabronisz? I jaki jest mój cel tego filmu? Stworzenie chaosu, tak mi się wydaje. Albo w ogóle zobaczyć, co się stanie, nie wiem, może spotkam jakieś ciekawe osoby, które urozmaicą mi mój dzień. Znaczy już noc, jest bardzo późno, jest pierwsza w nocy, ja to nagrywam jak debil. Siedzę w piżamie, po kąpieli, wróciłem z pracy, kupiłem sobie nowe słuchawki. Chcecie wiedzieć jakie? HyperX kurwa Cloud Alpha. Tak jest. Słyszeliście mnie. Słuchawki, które prawie każdy ma. Witaj, snajperze. Fajny strzał, ale niestety nie trafiłeś mnie. No, spróbuj. I tak mnie nie trafisz. Mój movement jest ponad tobą. Mój movement niszczy bogów. W prawdziwym życiu oraz w tej grze. A teraz zostaniesz ze slapacza, ty. No, no, taki mądry? Nie. Nie jesteś mądry. Nosisz gibusa. O, pyro. Przywitałem się ładnie z nim, strzelając mu flarą w dupę. Nie ucieszył się, chociaż z tego co wiem, praktycznie każdy pyromain lubi w dupę. Ale pomijając to, słyszę działko. Wiecie co ja zrobię z tym działkiem? No kurwa się domyśliłeś, zniszczę je. Ale najpierw zabiję tego snajpera, tym, tak samo jak wtedy. Albo okej, nie. <laughs> Wiecie co, nie idę tam. No cześć. Dawno się nie widzieliśmy, co? O tak? No, no. Strzelasz mnie? Grasz nie fair, ha?
O, ale i tak umrzesz, ponieważ nie wiesz, jak wskoczyć do wody. Brawo. Gratulacje. Normalnie jestem najbardziej niemiłym człowiekiem w istnieniu świata. Powiedziałem, że pyro to gej i świat się skończył. O, mam słuchawki, szpiegu, okej. Najwidoczniej jestem głuchy. Nie wiem, skąd ja to słyszałem, ale okej. Spróbujmy naładować naszego flogistynatora. Powkurzajmy tych skautów. Brawo. Dziękuję, że do mnie podeszłeś i mamy pełnego flogistynatora. Teraz musimy się wrócić, żeby podnieść apteczkę. I gdy to zrobię, wrócę tam z krytykami. A gdy aktywuję, wróg będzie płakać. Zrobię to na górze. A, słyszałem, ktoś wyjdzie tutaj. Może uda mi się kogoś tam killnąć. No dobra, no to lecimy. Aktywujemy naszą gejozę i palimy ludzi. I nikogo tutaj nie ma. Nieważne. <laughs> Akurat było to kilku ludzi. A nawet działko? Wow. Dlaczego do mnie podchodzisz? Jestem pyro. Nie rozumiesz, że do pyro się nie podchodzi? Ech. Czego innego mogłem się spodziewać po skaucie. A teraz zemsta. Albo nieważne, wiesz co? Po prostu cię spalę. O, widzę, że ktoś w czacie jest bardzo zdecydowany tym, że zabiłem go flogistynatorem. <laughs> Oj tak. Różowy Jezus skopał ci dupę. Jak się z tym czujesz? Ja bym się cieszył. Wyobraźcie sobie, jakby różowy Jezus po prostu wcisnął wam palbę. Piekącą palbę, płonącą palbę. Głęboko w wasz sracz. Nie ma to jak grać na Tufort o 1:00 rano. Naprawdę nie wiem, co innego mógłbym robić w moim życiu w tej chwili, jak nie to, co robię teraz. Nie wiem, to nie rozumiem, jak można robić coś innego. Jeżeli nie grasz na Tufort o tej godzinie, wstydź się. Zostałeś zofiarowany. Okej. Myślałem nad tym, żeby robić więcej gameplayów, w których opowiadam o rzeczach. No i wypierdalaj. Jak to mówiłem? No co mnie szczelasz? No i masz, kurwa. Okej, uciekł. On jest mądrzejszy niż myślałem. Ale czy naprawdę jest? No kurwa jest, no. Wygląda jak postać z Hoho. Tak, to jest postać z Toho, to jest Suika. Okej. Anime jest prawdziwe. Ja jako różowy Jezus jestem w stanie sprawić, żeby anime było realne. Wystarczy jedno słowo. Aha, gruby. Po prostu cię zaspamię na śmierć. No i co zrobisz? <laughs> Idź jeść swój gejowy chleb. A teraz użyję mojego mp i zrobię to. Patrzcie, poszedł swojego chleba, jeśli nie spodziewa się niczego. A tu bam.
Śmierć. Nikt się nie spodziewa Nema z Flogistynatorem. Okej, zabijemy tego. Co tu się do cholery dzieje? Okej, teraz nadeszła na mnie śmierć. Tego szpiega za... <laughs> Nie dla psa kiełbasa. Jak widać, ten snajper jest graczem roku. Graczem roku w umieraniu. Ale no jest na Tufort jak na Tufort. Wspaniale jest relaksująco, nigdy nie byłem bardziej zrelaksowany jak teraz. Idziemy z Suiką z Toho. Jeżeli gracie w Toho, to was szanuję. Widzieliście? To mój skill, tak, to był całkowicie skill, ja to przewidziałem. Całkowicie przewidziałem, że w tej chwili wybiegnie tam Demoman i tak oto w ten sposób walnąłem mu airshota moją palbą. I tak w ten sposób zginął. Więcej działek. Rozumiem. Wiecie, co niszczy działka? Pyro. Okej. Myślisz, że do ciebie nie podejdę? Oczywiście, że podejdę. Właśnie to zrobiłem. Umarłem. Ale zabiłem dwie osoby. Czy jestem złą osobą przez to, że używam Flogistynatora? Odpowiedź to tak. Jestem. Jak najbardziej. To był piękny strafe demo. Jestem pod wrażeniem. Ja bym nie umiał lepiej. Jak to na TF-owiczów przystało. Gruby jest martwy. To jest takie słynne nawiązanie do filmiku, którego na pewno nigdy nie słyszeliście, o nazwie... Wiecie co? Chyba się domyśliliście. Nie wiem jak, ale chyba się to stało. No to biegnijmy. Zabić wrogów. Och, wiecie co, może... Może? Ole trickstop! O kurde, umarłem, patrzcie. O, nie ten guzik. O! Widzieliście, jak on mnie zniszczył? O! Normalnie, pan Paladyn. Ale jestem śmieszny. Boki zrywać, naprawdę. Tak, mój humor jest taki super, że aż ja się w tej chwili śmieję. Ha, ha, ha. Widzicie? Woda i ogień nie łączą się zbyt dobrze. Dlatego omijajmy ją na razie. Chociaż od tego mam analną rękawicę. No i co zrobisz teraz? Demoman zostaje spalony. O, skoczysz do wody? No dobrze. O, nie. O! O tak? Czemu tu jest tak dużo Demomanów? Ja dołączyłem na Tufort czy Chicago? No, halo. Coś mi tu nie gra. A w następnym odcinku Team Fortress 2. Czy uważacie, że inżynier goli swoje nogi? Cześć. I wbił żołnierz jak <laughs> Polak. Rozbieraj się, Gratakar. Już niedługo, więc czekajcie cierpliwie albo coś. Nie.